Wielkie brawa jak najbardziej.
Bardzo ważny dzień dla Mrągowa. Dziś nastąpiło uroczyste podpisanie umowy. Na bazie tej umowy będzie zmodernizowany nie tylko amfiteatr w dużej części, a więc zadaszenie widowni amfiteatru, ale też za-, zmiana zadaszenia sceny, ale także drogi dojazdowe do hoteli, pensjonatów, na które czekano ponad trzydzieści lat, miejsca parkingowe, oświetlenie, modernizacja reżyserki, modernizacja sceny i wiele, wiele mniejszych inwestycji w ramach tej ogromnej inwestycji będzie zrealizowanych. Dofinansowanie do tej inwestycji ponad dwadzieścia milionów złotych, globalnie inwestycja około dwudziestu dziewięciu milionów złotych, wkład własny z tego wniosek miasta Mrągowa około ośmiu milionów złotych, z tym, że już mamy niemal pewną gwarancję, że zdobędziemy dodatkowe środki, tak żeby ten wkład miasta był jeszcze mniejszy i realnie myślę, że za cztery pięć milionów złotych tą inwestycję będziemy w stanie zrealizować. Tak ogromną inwestycję, której w Mrągowie nigdy nie było.
Mrągowo słynie przede wszystkim ze swoich imprez, które są znane w całej Polsce. Jest taką wizytówką, wizytówką Mazur. Na remont tego, czy modernizację tego amfiteatru to, no, no, czekają tylko mrągowianie. E, także to jest bardzo dobra wiadomość i ogromne pieniądze, które udało się Mrągowiu pozyskać. I tutaj ogromne gratulacje dla pana burmistrza, bo dwadzieścia milionów złotych dofinansowania w Polskim Ładzie w tej pierwszej edycji to jest chyba rekord na Warmii i Mazurach. E, ale, ale Mrągowo zasłużyło na te pieniądze. Cieszę się bardzo, że są to pieniądze rządowe, że możemy troszeczkę tę naszą rękę i nasze finansowanie do tego dołożyć. No i wszyscy czekamy, żeby ta inwestycja została zrealizowana.
Wstępne ustalenia są takie, że ten rok, a więc poczynając od dnia dzisiejszego, będzie przeznaczony na projektowanie, a więc do końca sierpnia następnego roku, mam nadzieję, będzie zakończony proces projektowania i uzyskiwania wszelkiego rodzaju pozwoleń na budowę i planowo zamierzamy rozpocząć budowy na początku września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak żeby już sezon taki artystyczny w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym mógł się odbyć. Oczywiście, jak to w życiu, są możliwe pewne przesunięcia i pewne zmiany, ale na to właśnie nam pozwala prawo i nowe przepisy, które wejdą w życie od pierwszego grudnia tego roku, że będziemy mogli dyskutować z wykonawcą, analizować na bieżąco różnego rodzaju zmiany i wprowadzać je w życie. Cała inwestycja nie odbyłaby się bez pomocy wielu osób i w tym miejscu chciałem bardzo serdecznie podziękować posłom, senatorom wspierającym tę inwestycję, panu prezesowi Rady Ministrów, bo w końcu jest to program rządowy. Szczególne podziękowania dla pana profesora Karola Karskiego, naszego europosła, który reprezentuje między innymi Mrągowo w Europarlamencie, za ogromne wsparcie.
I na koniec, a tak naprawdę może na początek, ogromne podziękowania dla jedenastoosobowej grupy radnych, która na ostatniej sesji wsparła ten projekt i dzięki właśnie tym radnym Mrągowo będzie mogło się rozwijać. Sezon turystyczny będzie mógł być dużo, dużo dłuższy, a tym samym Mrągowo bogatsze i bardziej rozpoznawalne w Polsce. Jeszcze raz wielkie, wielkie podziękowania dla Was.